Siemano, z tej strony SveniQ Games, Guys, jest dzisiaj ze mną
Nie.
<laughs> Sotes dziewięćdziesiąt cztery.
Co? Siema.
Masz pada. E, zagramy sobie Polska kontra versus e, ten, Niemcy, ja jestem Polską.
Ja jestem... Ja jestem Niemcami.
Niemcami. To już dwadzieścia, prawie trzydzieści minut przyszykujemy się do nagrania, ponieważ ciągle...
No czemu jestem gościem?
Bo tak.
Ja wolę być gospodarzem.
Nie.
Tak.
Nie.
Będę miał ten. No ja chcę, ja chcę mieć te. Prowad.
Patrz, Polska.
Te fajne. Umowę chcę.
Okej, to ja sobie wezmę gwiazdowe.
No bo ty masz fajniejsze.
No, weź, zaraz będę skład. <laughs> Taki troll.
Yeah. No.
Skład. Polański.
Patrz, jakie zmiany wielkie wprowadzam.
Grosicki. <laughs> Zamieni dwóch zawodników i wielkie zmiany.
Jednego właściwie. Bo Royce musi być. Czy ja jakby tak?
Ja mam trzech napastników. To wszystko, co jest w moim składzie. Nie wiem, czy wziąć Szczęsnego, czy...
Tak zrobię. Idziemy. Gramy!
Czekaj. No, chciałem powiedzieć, że tak graj. Dalej.
Ja. Patrz, jaki gol. Pięknie podkręcił. Dobra, pomińmy.
Okej. Dobra, zagramy sobie. Będę grał w grę. Jaką? Tomb Raider.
Nie, nie, nie. No, to, to jest FIFA. Nie my.
Pomyliło mi się, sorry. Dobra, gramy.
Ej, czemu ty zaczynasz?
No bo jestem gospodarzem.
Jak próbowaliśmy nagrywać wcześniej, to ja zaczynałem, ale...
Jakiś szczegół? Coś mi się tak dziwnie gra. Czekaj, kamerę zmienię, bo takie strasznie daleko jest.
Dobra. Ale szybciej, szybciej.
To gry. Kamery.
Telewizyjna.
Dwa chyba, nie wiem, czekaj, jaką.
Dobra, co za różnica?
Nie wiem, dobra.
No tak jest. Jezus Maria, co gdzie jest?
<laughs> Sotes nie ogarnia Fify. Uh.
No wiesz, popsuła mi się. Ej, no ja...
O, proszę karny.
Faul!
Nie, dobra.
Za co? Za co? Obraniak teraz nie trafi, bo jest słaby.
Za co, tak, jasne.
Nie, nie, nie zrób
Aj, Neuer. Bramkarz, bramkarz Fox.
Jezu.
Dobrze, na out. Dobrze. Tak.
<laughs> Ale ogarniał. Jezus Maria. Ha, tylko się nie przewróć. <laughs>
Ale suchary. Szybko, szybko, do obrony, do obrony, ludzie, ludzie, do obrony, Gomez. O, tak. Podaj im. O, dobrze ci tak.
Będzie rożny! Corner!
Ale żeś dośrodkowało! I może jednak, o, a jednak nie, widzisz, Szczęsny jest na posterunku.
Co to? Hummels, Hummels. Ale Szczęsny nie obronił.
No cicho.
Na jakim posterunku? trzynastym? Był taki serial kiedyś.
Boże, nie gadaj o serialach jakichś starych z dziewięćdziesiątego roku.
Ty patrz! Nie trafiłem.
O!
Już myślałem, że będę wygrywał. Będę lepszy.
Nie. Szczery. Już myślałem, że będę lepszy w FIFA. Nie. Ajajaj. Gramy z Sotesem mniej więcej na równym poziomie.
Tak, tylko że jestem gorszy. Ale jest lepszy.
No tak.
Ale na szczupaka szedłem.
Co, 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 co? Tylko nie karny, nie, spalony, dobra.
Ja, karny.
<laughs>
O, ale faul.
Jaki faul?
Nie wiem, chciałem powiedzieć wybicie.
<laughs> Co to było?
Ty, jak ty, jak ty masz wcisk ustawiony?
Boże. Na tym? Cztery albo dwa, już nie pamiętam. Ej, o.
Ej, faul!
Jest spalony.
No jak? No ten sędzia jest ślepy!
No zobacz.
Proszę państwa, no. Oszukuję.
Patrzcie na to.
Ty, tylko się nie potknij, ale daleko.
Bum!
Ja umiem dalej.
Też umiem dalej, ale nie zrobiłem na całą siłę.
I tak, tak, nie kłam. Ahaha.
Aj! Chciałem tak strzelić tak z daleka pięknie.
Ja umiem. Ej, no nie!
No nie!
Panie bramkarzu.
Ja ci, ja ci oddałem, żeby było, nie? Ja, ja ci oddaję do piłki, ale jak już ją... O!
To było nie fair.
Lewandowski!
Ale dobra.
Zobaczymy powtórkę.
Nie.
Nie wyłączaj.
No ja umiem.
Zostaj mi tego pada, bo zaraz wyłączysz. Ja umiem wyłączać, ja umiem. Proszę państwa, Robert Lewandowski, Polska prowadzi z Niemcami jeden zero.
To nie powinno być fair.
Ale patrz, jak tak, nie tak było mi takie okienko.
Nie, to nie było, to było pod okiem. Go.
Pod okienko.
Ej, tej, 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 ale ty.
Kłamiec. A jutro jest zakończenie roku.
Hehe. Koniec szkoły.
Tak. Znaczy, pewnie to wrzucę wtedy, kiedy będzie zakończenie roku, to jakby powiedzieć dzisiaj. Znaczy, nie wiem, kiedy to wrzucę, ale pewnie wtedy, kiedy będzie zakończenie roku.
Jutro!
No.
Albo nigdy.
No to dzisiaj jest zakończenie roku.
He.
<laughs> No.
Ale faul! Panie sędzio, rzut wolny.
A!
Koniec był przywileja. Co za...
Głośniej trochę mów, bo nie wiem, czy mikrofon włączyłem.
Będę ciszej.
Dobrze, dobrze. Tak, jeszcze tak zbuch.
Haha!
O, Szczęsny, ty, Szczęsny dobrze broni, ale mimo, mimo to wejdzie Tytoń na drugą połowę, bo chcę zobaczyć, kto lepiej będzie bronił.
Szczęsny typ. Sprawdzian!
Jaki sprawdzian.
Nie wiem.
Ej, ci...
Spalony!
Co za... Nie, już nie będę. Już nie będę spalił. Palił.
Ups, widać mi Skype'a. Na szczęście nie widać, kto jest. A nie, chyba widać trochę.
Ha.
E, Saulus!
Nie, on nie ma go na Skype'ie.
Mam.
No jak nie?
Jakbym z nim gadał?
T S?
Nie mam. TeamSpeaka nawet. Czy miałem, ale go nie instalowywałem. No kurde, miałeś podać wcześniej, a nie się cieszysz jak jakaś ciota.
Później! Masz tutaj podać. I się ciesz, dziewczynko.
Czy miałem wciskać?
Zapałki.
Murzyn z zapałkami.
No weź się.
Nie obrażaj Marasa!
Nie, murzyny, bo to są fajni ludzie. Wiem to z doświadczenia.
Murzyn. Murzyn z zapałkami. <laughs> Jak to zabrzmiało?
Nie.
Wczoraj tak siedzę i tak były jakieś zapałki, nie na reklam. Nie wiem, co to było. Oglądałeś zapałki i tak mówię: Murzyn z zapałkami.
No i teraz co, wcielasz w życie swój szyderczy plan? Ty jesteś.
Nic ci nie wyszło.
Ty jesteś jednak. Złośliwy.
Bum.
Szakalaka. Ale główka.
Bum, szakalaka, zjedz se kawałek ptaka.
Ale rymy gol!
Wychodź Szczęsny! Oj, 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 Mario Gomez jest jeden do jednego.
Tak to się robi. Bierz się ze mnie przykład.
<laughs> Koniec tego.
Początek. Już, no nie no, koniec pierwszej połowy. No tak. Masz rację.
Aj, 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 aj.
Ajajajajaj, nie, nie, posraj się.
Jakie trolololo.
O, faul tam był.
Dzięki!
No nie, no, no, to on się ode mnie odbił.
Dzięki! Dzięki! Dzięki za karny!
Panie sędzio, no. I co, jeszcze żółta kartka?
Czekaj, jeszcze żółta kartka!
Za to, że on we mnie wszedł i się odbił ode mnie jak od ściany.
Patrz, patrzcie, patrzcie.
Patrz, patrz. Ale faul!
<laughs>
Ale rzeczywiście, tak, tak, pan sędzia nie ogarnia.
Ja to strzelę, będzie dwa do jednego.
Nie trafisz. No nie, no nie, nie!
Jest!
W czym się rzuca?
Nie wiem, bo nie mam ustawionego. <laughs>
Dzięki!
I dwa do jednego dla reprezentacji Polski.
Było dwa dwa, więc będzie... Ups. dwa dwa.
E, Lewandowski.
Ej, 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 Niemcy zaraz odpowiedzą szybko.
Patrz na to, patrz na to. I bum.
Szybciutko.
Neuer nie miał szans. I tak by się rzucił w prawo.
Patrzcie, to się robi. No, brawo. Właśnie tak chciałem. Tylko że coś mi nie pykło. Ej, no dobrze, podaj, podaj szybko tam.
<laughs> Położył się.
Pięknie.
No, Zastanawia się, czy nie strzelać.
Khedira. Czy to wy... Dobra okazja!
Szczęsny koksu.
Szczęsny i te, je, i te jego wybro, i te jego obrony.
Te, te jego wybronienia. Wiem, co chciałem.
Y, ten. Y, nazwa odcinka. Szczęsny to kozak.
Szczęsny jego wybrony. Ale nie, to nie, to nie jest ten, to nie jest prawdziwy Schweinsteiger.
Ale wpuścił jednak.
Widać, że komputerowy.
<laughs> Nie gadaj.
Ładniejszy.
O!
Panie sędzio, tam.
Jak mi przykro.
Uaa!
Masz, oddaję ci już.
Dzięki. Za co?
No bo dlatego, że to nie był faul w ogóle.
Było. <laughs> Naciskał.
Dobra. Tak, jeszcze się tam połóż się na tej mokrej trawie.
Dobra. Dobra.
A ładnie teraz ślizgiem próbuje.
Dzięki.
Są partnerzy obok niego.
No ej, ale weź graj.
No próbuję.
No nie, co to było?
Lewy.
Co to było?
Lewy. Gomez ma więcej strzałów. O, trzy aż. To dużo.
No bo ty cały czas z daleka walisz.
Ale Gomez ani jednego strzału nie miał z daleka jeszcze.
No ale, ma, ale miał gola.
Tak?
No.
To był Gomez?
No.
Ja to jednak jestem mądry.
No wiem.
Do partnera. Ślizgiem chce przerwać akcję. Podanie w pole karne.
O, ale wolej!
Nie wyszło.
Ezil, tak, bo to była prawa noga. To kto by się tego nie spodziewał?
Ja. <laughs>
Dzień! O, Khedira, Khedira, nie, Khedira.
Ajajaj. Czemu Khedira jest na ofensywnej pomocy, jak on jest na defensywnej?
Nie. Khedira jest na defensywnej właśnie teraz. Tylko że on tak biega do przodu jak jakaś stara babcia, pomyliły mu się pozycje.
Pomyliło mi się kasy w sklepie?
<laughs> Ale obronił!
Aj! Aj!
O, Jerkowski.
Nie, Szczęsny to kozak.
Aul.
Dobra. Dwa do jednego po pierwszej połowie.
Ej. Nie fair. Uznajmy tak.
<laughs> Jasne. Mhm.
Że to było...
Dla, dlatego, że karnego miałem, nie?
No właśnie, bo to nie był faul.
Jasne. O, patrz, to tak było i jeb.
Nie zdążyłeś go zmienić?
Właśnie.
No nie.
Ja chcę zmienić. No ej, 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 ej. No nie bierz, a czekaj, ja go...
Akurat akcję miałem.
No ja go tylko zmienię.
To szybciej. Ja też zmienię kogoś, bo taki jakiś cienia słabo gra. Wiecie co?
Sam jesteś cienias.
Tego zmienię. Dlatego.
Royce'a?
No wiesz, też trzeba dać Crossowi tego. Ha, Royce, jego ostatnia akcja.
Harlem Shake.
Trzymać, panowie.
Błaszczykowski.
Aj, chciałem tak... Aj, <laughs> to to aj mówię.
Ajajaj, ajajajajajaj.
Ajajajajaj. Ale sobota zostaje.
Nie lubią się, nie lubią się widać.
No i co tam idziesz na dół? No gadaj ze mną. No i widzisz, nie?
Nie.
Piłka poleciała.
I będziemy mieli zmiany.
Tytoń.
Ej, kiedy oni wejdą? A, mój nie, mój nie wszedł.
Szedł, zaraz będzie.
Jezu.
Jest.
Obraniak.
Czemu? Aha, ja obrońnika dałem na defensywną.
O, aha, świetnie.
Będą kontratakować. No, ślizgiem próbują.
Wszystko, wszystko zależy od Wasilewskiego i... Nie ma!
Jakby...
Obronił to Tytoń!
A nieszczęsny?
Nie, bo zmieniłem.
Tytan też jest koksem. Ja walę. Ale będzie ciężko.
W klubach lają, ale reprezentacje jakoś sobie radzą.
Nie, szczęsny nie wiem. Aż tak nie.
Miller.
Ajajaj. No ajajaj było.
O!
Ale faul, panie sędzio!
E, panie sędzio, no on na mnie wbiegnął! Teraz by się Royce przydał, nie?
Szybko rozpoczęli z rzutu wolnego. Uprzedził interwencję bramkarza i zablokował strzał.
O, oj, oj, oj.
O!
Dobrze, Tytoń!
Ty, to niejaki hardy. Korowy. Korowy, korowy.
Hardkorowe koksy.
No nie. No co się kładziesz? Trzeba za nim biec, a nie się kłaść.
Czy to wykorzysta?
No nie!
Ale la... O Boże.
Lewandowski, co to było?
Co to było z SveniQ?
Lewandowski. Co to było? Boże, Boże, Boże.
Ha!
<laughs> To co to było?
To było lubskie.
Dla rywali. Bastian
Nie, najne, najne, kleine. Gersen.
Dzisiaj w szkole, nie wiem jak wy, napiszcie co robiliście, bo my graliśmy przez wszystkie lekcje w jakieś gry.
A my sobie graliśmy w nogę.
Na lekcji?
No, bo mieliśmy luz. Na matematyce o dziwo, bo pani nam pozwoliła.
My na niemieckim graliśmy w Państwa i Miasta.
Ło, po niemiecku?
Nie.
Po polsku?
Kto, kto chciał, mógł po niemiecku i wtedy będą jakieś bonusowe punkty.
Ja zrąbanie. Ja bym po polsku.
Ja też po polsku robiłem, nikomu, nikomu się nie chciało ten.
Bo ja nie znam. Ja nie, nie umiem niemieckiego, ja mam cztery.
Ja mam pięć, ale nic nie umiem z niego.
Tak samo mam z polskiego, mam cztery, nic nie umiem.
Ja mam pięć z polskiego i nic nie umiem.
Czym się wychodzi bramkarzem?
Trójkątem.
No jak?
I sobota, tak, widzisz? trzy do jednego!
Jakie trzy do jednego?
No trzy jeden, no tak. Widzisz, sobota, ty, a przed tym mówiłeś, ci mówiłem, a ty powiedziałeś, on nie umie grać, widzisz?
No bo jest słaby!
Sobota!
Ligowcy są słabi.
Nie mów tak o Zawiszy.
No dobra, Zawisza jest pro, bo awansowała do ekstraklasy. Tak, w następną FIFA czternaście, P S A czternaście.
No, na pewno kupuję FIFA.
No, ale ja P S A.
Ale w P S ie nie ma polskiej ligi.
Nie ma.
No właśnie mówię.
To, to FIFA muszę kupić. Bym P S A kupiła.
Nie ma polskiej ligi w P S ie, ziomeczku.
Za słaba jest.
<laughs> Za mocna! Powiedzieli, kurde, wszyscy są nam za mocni!
No w sumie.
Nikt by nie miał z nikim szans.
No. Już wiedzieli.
Każdy by brał Zawiszę i by był koniec gry.
No, Paweł, czy jak on tam się nazywa.
Szansa na kontratak, zobaczymy.
Aj, jest, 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 poda, poda. Tytoń, dobrze! <laughs> Out.
Rożny!
Dobra.
Ale jaką koksi, no proszę państwa, proszę.
Bum!
Proszę mi powiedzieć, czemu ty to nie jest taki dobry?
Tylko słupek!
Dzięki.
Ryzykownie, ale...
Dankę.
Czy to wykorzystał? No
Wow.
Tytoń, dobrze, dobrze, tytoń. Kozak. <laughs> Spalony!
Serio?
A co to jest taka, a co to jest taka mina? Serio?
Boże.
Nie wierzę!
No ja naprawdę nie wierzę, przegram to przez tą akcję.
No tak.
Tak nie wygrał pewnie.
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 Zobaczymy, co przyniesie ten ślizg.
Oj, dobrze.
Wejście ślizgiem dotknął piłki w powietrzu. Nieporozumienie i strata piłki.
A ja wolę moją mamę.
Moją mamę, a ja i...
Dzisiaj jestem u lekarza i nagle telefon dzwoni w wózku, bo jakaś bab, bo jakaś pani poszła do tego, do lekarza i nagle a ja wolę moją mamę.
Takie sytuacje z życia. Ja byłem dzisiaj w szkole, wiecie?
Ja też byłem.
A ja nie. Nie no, ja... Mi się to nudziło. Chociaż graliśmy w nogę na jednego.
<laughs> Spalony.
Ej, no weźcie, ten sędzia jest jakiś podjarany, że mi cały czas spalony daje.
Bum.
To jest tylko w tej połowie, nie? Statystyka spalonych, ale dobra.
Oj, oj, oj.
Nie było faulu. No i gdzie on wychodzi? Naduszam tą, tą dwójkę i nie wychodzi, nie?
Aj.
Ten...
To na pewno jest niespodzianka.
Nie wiem czemu.
Co za...
Obraniak! Nie ma! Co za fuks! Co za fuks!
Neuer! To jest Neuer, to jest obraniak.
Kto to strzelał?
Ale to Neuer nas się obroni.
Boże, kto to? Co?
No to nie jest Fuchs, to jest Neuer, on tak pięknie broni, wiesz.
<laughs> Bramkarz fuks.
No jest taki, nie.
Najbardziej fuksiarski bramkarz na świecie.
Jest taki obrońca. Jest taki obrońca, Fuchs.
Bram, bramkarz fuks.
Strzał
Nic nie wyszło z tego kontrataku.
Ha.
Ty to nie... A nie wychodź ty to! O, wyszedł. Chociaż nie wiem jak.
Jakim cudem ty to zrobiłeś?
Nie wiem, on sam chyba wyszedł.
Co za SveniQ, nie? Gamescar.
E, subskrybujcie kanał!
Nie, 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 nie. No nie, wychodź! Co za z... Nie.
I cztery do jednego.
Kłamstwo!
Jestem wzruszony.
Mikrofon wysadzi.
Ależ jest skuteczny.
Widzicie, jak pięknie, pięknie. Po prostu to było... We, weź zostaw.
To jego drugie trafienie.
Dzięki.
Nie.
Nie minę się z prawdą, jeśli powiem, że jest
Nie ma za co.
Widzisz, Sotes.
to bardzo jednostronny mecz.
I tak jestem lepszy. Wszystko przez ten karny. Jakby tego karnego nie było, to by...
O, myślałem, myślałem, że tak wleci mu nad ręką.
Dobra, to nieważne. Jakby tego karnego nie było, to bym wygrał.
Jasne, aha. To, to by było trzy jeden teraz.
No tak. Nie.
Był niecelny.
Bo skąd wiesz, jakby się potoczyły losy meczu? Skąd to wiesz? Bym mógł ja strzelić.
Skąd?
Byś mógł ty strzelić.
Coś wątpię.
Będzie szansa.
Dobrze, ty to? Dobrze. A karty? Nie.
Niewiele do końca i
I żółta!
Kart.
Czerwona!
Czerwona!
Ale...
za moment mogą stracić bramkę.
Cenzura.
Fatalna interwencja.
Uuu, go!
Ale ty to nie bronił. Nie jeszcze z takiej pozycji do D.
Nie, fajna jest.
Tak, zero miejsc.
No dobra pozycja, tylko że ja nie umiem wolnych strzelać. W, w prawdziwym życiu to inaczej.
On niczego nie umie.
No nie, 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 ja i tak tego nie słyszałem. Ja tak tylko udaję. Ja nie słyszałem wszystko. Ej, czym się zmienia, czym to?
Nasz już ci oddam tą piłkę. Nasz już się nie.
Ależ piękne
Tak, no wiecie, ja tutaj w FIFA gram trzy lata,
A ja dwa!
a ten to dwa lata nie i nie umie grać.
Nie no, rok. Nie no.
No to cztery.
dwa tysiące dziesięć.
Widzicie?
Trzy lata!
Po wyniku widzicie, jaki jest, jaki mamy oboje poziom gry.
Jaki? Ja mam lepszy. Mój jest dziewięćdziesiąt procent. Gram na siedem procent teraz. Jakbym grał na sto procent, by było cztery jeden dla mnie.
Jasne, no, no, no tak, tak.
Nie no.
Tak, tak. A gdybym ja grał na sto procent, to by było dziesięć zero dla ciebie. <laughs>
Przecież grasz na sto procent.
No i przejęli
Ja gram na pięć procent.
Na pięć.
Sędzia pokazuje, rozpoczną od rzutu za
dziesięć razy dwa.
pięć, dziesięć. pięć, dziesięć. pięć, pięć, pięć. Co ja robię?
Ależ podanie.
Bita daje, bita, bita dajesz.
Ależ dobra okazja.
<laughs>
Serio, napisałem strzał i mi podał.
Widzisz, jaki, widzisz, jaki ja mam obrońców? To jest po prostu Polska! Oni mają obrońców z, z Barcelony po prostu.
Najlepszy.
Z Ligi Hiszpańskiej, tam z Realu, nie wiem, kto jest kim fanem.
Waran najlepszy.
Dobra.
Koniec.
Eee, dziękuję za oglądanie i...
Co dalej gramy?
Nie, dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w następnych od...
Ej, patrz, Lewandowski piłkarz meczu. Jakim cudem nie ma, nie ma, nie ma, się.
Do zobaczenia w następnych, w następnych odcinkach i cześć!
Siema, siema.